No, wjechaliśmy na strefę Figueres.
Po 300 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, Kerhineste, następnie skręć w drugą przecznicę w prawo.
Taką przemysłową z pompami. No i co, zatankujemy tutaj. Trochę więcej niż pół zbiornika mam paliwa. No i zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, następnie skręć w drugą przecznicę w prawo.
na parkingu strzeżonym, na który zamierzam wjechać. Kurczę, no ta pogoda to naprawdę, zobaczcie, tutaj to lało. Tam widać, jakie są czarne chmury. Jest masakra. No i coś tam zjeść trzeba by było, nie? Na pewno jak wezmę i jak to się nazywa?
Po 100 metrach skręć w prawo, Carretera Roig, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Zatankuję, zatrzymam się, to pójdę pod prysznic. A później sobie zrobię coś do jedzenia.
Skręć w prawo.
A tam się idzie do miasta. Tędy też szedłem w tym roku pieszo. Nie wiem, ile, 4 km się idzie, ale bardzo fajne miasteczko. No i tak tutaj patrzę już za płot. Jak tu wygląda to? Nieciekawie, powiem wam. Naprawdę nieciekawie. Tu widzę, jest naćkane już wszędzie. Może być różnie. O, tu jest, widzę, jedna wolna, tylko chłodniej. Dobra, no jak nie będzie miejsca, to na Jaguarę pojedziemy. No, albo gdzieś tu się przykleję, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No bo do. Ale jest nawalone wszystko, no bo to wszystko czeka, wiecie na co. O 22 dopiero można jechać, nie? Ale tu jest też jeszcze parking. Tyle tylko, że nie wiem, jak tutaj to wygląda. No nic, najpierw zatankujemy. Dobra, zalałem 570 litrów i teraz kwestia jest, moi drodzy, tego, czy będzie miejsce na parkingu. Tutaj to już widzę, że nie ma. Na ten parking tam to wjeżdża auto za autem. Co to się znowu mi coś tam hałasowało? Może znowu jakiś błotnik się gdzieś tam odwinął.
Skręć w lewo, Carretera Roig.
No cholera wie, czy to będzie miejsce, kurde, powiem wam.
Dobra, był tam jakiś problem z ciężarówką. Nie wiem, czy szlaban się jej nie chciał otworzyć, czy coś, bo pracownik musiał tam dojść i coś z nim dyskutował, ale już ten kierowca wjechał. No, coś czuję, że jak ja tam wjadę, to wiecie, jakie to będzie stanie. Na zasadzie, jak to się mówi? Zabrakło mi tego słowa. Ech, no, będę kombinował po prostu. Będę po prostu kombinował. No, tam pracownik jest. Stoi. No i zobaczymy. Czy on da mu bilet? Może nie działa ten, wiecie co. O, on mu pokaże bilet. Widzicie? On patrzy, bo to chyba 200 litrów trzeba to, tak, minimum 200 litrów. I maksimum 72 godziny można stać. A ja mam tu 500 za tego to. O. Tu opuści szlaban, dopiero się otworzy brama. No dobra. Dobra, coś mi tłumaczył ten Hiszpan, że gdzieś tam na jakiś inny parking musiałbym pojechać, no ale nic go nie rozumiałem, o co mu chodzi. I tam 2 dni można wtedy stać, a nie 72 godziny, no ale a tu jest już full, tak? Tu jest full, no ale jak jest full, no to gdzieś tu muszę znaleźć miejsce, no. Mimo tego, że jest full. Moi drodzy, to i tak gdzieś muszę sobie stanąć. Zaraz zobaczymy. Gdzie? No to jak jest full, to ja stanę sobie tutaj, o. Albo poczekajcie. No, tam się nie wcisnę. Dobra. Stanę tutaj po prostu i tyle. Powiem wam tak, naprawdę to była dobra decyzja, że od razu tu stanąłem, bo ten Coimex, który krążył, jak ja wjeżdżałem, to widzieliście, tak? Krążył, on przede mną wjechał, ten Coimex. I stał przede mną, jak ja wjeżdżałem do tego. To on krążył, tu krążył, krążył, krążył. Ja wjechałem, on zrobił drugie kółko, a ja się od razu tu ustawiłem. Ja już tu stoję, a on jeszcze tam krążył. Jak ja teraz do auta wszedłem, bo z kolegą się byłem przywitać, to on jeszcze stał i kombinował, gdzie tutaj stanąć. Także jak jest miejsce, to od razu trzeba stawać, bo tu nie ma lipy. Powiem wam, tu dzisiaj to jest tragedia. Wszystko. No i ten Coimex, który widzicie, wjechał przede mną, ja stanąłem, on wyjeżdża, bo nie udało mu się znaleźć miejsca. A tu jest napchane. Trzeba umieć się po prostu jeszcze gdzieś tam wcisnąć. No ale no nie umiał chłopak.
No jak widzicie, kurczę, tutaj przyjechał. Tutaj się przyjechał ustawić, bo tam się nie przykleił. No ale są czasami kierowcy tacy, no ja nie to, że jestem jakiś nie wiadomo kto, którzy są początkujący właśnie. I to jest taka lekcja, że dla kierowców, którzy zaczynają albo chcą zacząć, jak jest tylko możliwość, widzicie miejsce, a wiecie, że może być problem, to od razu się ustawiać, nie szukać, nie kombinować, bo można skończyć o, tak jak ten właśnie tutaj. Tutaj też teoretycznie stają, wiecie, przed dystrybutorami, o, tak jak ci. No ale to jest takie, wiecie, takie stanie, że dobra, stoimy, stoimy, ale może przyjść obsługa i powiedzieć wąt, do widzenia. Dobra, ja zobaczę, czy kebab jest otwarty. Jak otwarty, to kupię, zjem i pójdę się wykąpać. A chyba jest otwarty. No dobra, wziąłem kebaba, napój jest w cenie, można powiedzieć cola, Fanta. Wziąłem kolę. O, widzicie, już Kojmeksu nie ma, już tutaj też coś wyczuł chyba, że nie za bardzo i odjechał gdzieś indziej. No ale tak to jest, jak jest taka sytuacja właśnie jak dzisiaj, że Francja stoi, nie wiem, chyba od 22 można wjechać, także no ale ci, co nie mogą, no to już stanęli tutaj. Może tutaj coś wyjedzie wcześniej, za chwilę i tak dalej, ale no gdzieś trzeba stać, moi drodzy. Także ja zjem, później kąpiel, no i tak zakończę dzień. <laughs> Także stoję w takiej dziurze. Normalnie widoków nie mam dobrych. No to wygląda w ten sposób. No ale cóż, no lepiej stanąć tak, niż nie stanąć wcale. A, no cześć wam, bo włączyłem kamerkę i się nie zorientowałem, że się już że zaskoczyła. <laughs> Zobaczcie, jak ja stoję. Jak wczoraj wyglądał parking, a jak wygląda teraz o godzinie 8:15 rano. Jest po prostu pusto. Jest pusto. A ja stoję na środku, jak taki kołek. A, kupiłem sobie w tym, jak byłem na Camblisie, jest taki sklep Ale. Jest taka krowa jest, nie? I kupiłem coś takiego, zobaczcie. To jest taka przykrywka, z takim, ta jest akurat z żółwikiem. O. Teraz nie mogę podnieść, nie? Ale jak odsunę, to podniosę. O co tu chodzi? Mi się zawsze wylewała kawa. No kurczę, zawsze mi się wylewała kawa. I kupiłem to i zobaczymy, czy się będzie wylewała, jak teraz będę ruszał. Także obadamy. A były najróżniejsze te silikonowe przykrywki. Były Jakieś pieski no fajne były takie, powiem wam, nawet była taka brązowa silikonowa i na środku była taka kupa zrobiona do podnoszenia. To akurat, ogólnie to jest do tego, żeby zaparzyć sobie jakieś zioła albo herbatę. No ale ja wykorzystam to oczywiście do tego, żeby jako przykrywka, żeby mi się nie wylewał moje coffee. Dobra, będziemy ruszać, moi drodzy. Pogoda jest taka do dupy, padał deszcz, bo jest mokro. Ale ja nic nie słyszałem, bo po prostu padłem jak rażony piorunem. Zaraz będziemy ruszać. Ruszamy, ruszamy i będziemy obserwować tutaj. Czy żółw przytrzyma, moi drodzy, czy żółw przytrzyma kawę, żeby się nie rozlała. No, na środku stałem naprawdę. No ale cóż. No, się tutaj wyjedzie. O. A wczoraj to on mi tłumaczył, więc ja się nie zorientowałem, że chodzi o ten parking, że mogłem...
Skręć w prawo, Carrer
On był prawie pusty, ten parking. To jest drugi parking, kolejny parking tutaj na Petrem. Zaraz wezmę. A, no, się samo się otworzyło. Drugi parking na Petrem. Ale wiecie co, ja na wszelki wypadek dotknę, bo to różnie bywa. Później się okaże, że jakieś przyjdą te, że trzeba dopłacić, czy coś, ja to tędy pojedziemy, to wam pokażę. O, tu się wyjeżdża. I to jest nowy parking. Godzina za free, kibelki, nowiuteńki. I teraz 250 litrów trzeba zatankować, żeby tu wjechać. I wtedy są 48 godzin za darmo. Za 250 litrów. Tam, gdzie stałem i tu jest 200 litrów i można stać 72 godziny. No ale tak jak wiecie, no przeważnie się stoi mniej niż 45, prawda?
Skręć w prawo, Carrer Gineste, następnie skręć w lewo.
O, i dzisiaj tak nietypowo tędy. Włączyłem sobie debatę Karola Nawrockiego. Nie a co ja mówię? Ja pierdzielę. Aż mi usta popaliło. Włączyłem sobie teraz debatę Trzaskowskiego i Stanowskiego. A wczoraj się odbyła. Ciekawy jestem, jak to przebiegło, jak to wyglądało. No i zobaczymy, który jak wypadł w mojej ocenie skromnej.
Po 80 metrach skręć w lewo, Carrefinestra, następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem N, I, A, Carretera National Tu.
No na razie się nic nie wylewa. O, pani widzę, pompuje. Dobra. O, bo zawsze tędy i tędy wyjeżdżaliśmy, a dzisiaj sobie pojechaliśmy. Dobra. Tutaj wjeżdża. O, dziewczyna jedzie, zobaczcie. Węgierka. Taka ze 35 lat. W podwójnej obsadzie. Także. A ten kierunkowskazu zapomniał włączyć. Może ma zepsuty. Dobra. Dlatego nie przepadam tędy wyjeżdżać, wiecie, bo tutaj właśnie jest tak, że trzeba czekać.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem N, I, A, Carretera National Tu.
No i tutaj patrzcie, nic się nie wylewa. Nic się nie wylewa. Żółwik trzyma. No, fajna rzecz. No i co, już na Jaguarze nie zatrzymujemy się dzisiaj, bo nie mam takiej potrzeby. Wszystko jest pokupowane. Jedziemy prosto do Francji. Dzisiaj się zatrzymamy gdzieś we Francji. Wczoraj był zakaz, dzisiaj się zatrzymamy gdzieś we Francji. Zrobimy 24 godziny pauzy, bo szósta doba kończy mi się jutro 8 rano. Czyli jutro nie mogę ruszyć po 11 godzinach.
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, kierunek Barcelony, następnie trzymaj się prawej strony.
Muszę zrobić 24. I później ruszę po 24, ale dzisiaj nie mogę stanąć za późno. Chodzi o to, że jutro jak ruszę po 24, to żebym jeszcze gdzieś godzinkę się przejechać, znaleźć jakiś parking, 2 godzinki i zatrzymać się na kolejne 24 godziny minimum.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, następnie trzymaj się prawej strony.
Na kolejne 24 godziny minimum i stać do poniedziałku. O, to tak wychodzi. Także w tamtą stronę miałem napięte, nocka, nocka, rwane, a teraz już stałem prawie 24 godziny, dzisiaj 24 godziny będę stał, no i później kolejne ponad 24 godziny.
Po 800 metrach trzymaj się prawej strony, następnie pojedź autostradą.
Tak to wygląda. Taka to jest praca. I taka to jest właśnie ta Hiszpania, że jednego dnia piękna pogoda, a drugiego dnia może być tak jak teraz, a po południu tu może być ślicznie. Tam, gdzie są góry, no to właśnie ten klimat, ta pogoda jest taka zmienna. Mogą być chmury czarne, u nas może być bardzo długo słońce, bo te chmury są zatrzymane przez właśnie te pagórki. A może być tak, że jak przejdą chmury przez góry, to ale się wszystko pięknie rymuje.
Jedź AP 7 E 15, kierunek Francja, przez 21 km.
To znowuż ugrzęzną gdzieś, tak jak na przykład na Barcelonie, nad miastem i nie mogą się wydostać. I wszędzie fajnie, a na przykład w Barcelonie będzie padał deszcz.
Ta mgła, która tam, czy chmury, nie wiem jak zwał, tak zwał, <laughs> unoszące się między ziemią i tuż nad ziemią, a góry są za nimi, wyglądają obłędnie. Bardzo możliwe, że kamera tutaj, kurde, tam trochę poszuka, bo jest za jasno i ona jednak to światło inaczej troszeczkę wyłapuje z daleka. O, ale tutaj widać to dosyć dobrze. No i co, no kropi. Kropi, o, tam jest ładnie. Kropi, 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 kropi. Kurczę, jak to się dobrze spisuje. Ale ja byłem tumokiem, żeby... O, skoncentruj się na jeździe, proszę. Skąd, kurde, on to wie? Ja rozumiem, że po ruchach kierownicy może gdzieś tutaj algorytm tego systemu, że gdzieś tam myszkuje auto, prawda? Ale... No ja pierdzielę, no ale... No kamerek to tutaj nie ma, jakieś czujniki też nie zauważyłem, no. Jedyny czujnik, jaki tutaj zauważyłem, to tutaj jest czujnik światła. Taki, żeby tam wziąć i tą deskę sobie przystosować, podświetlenie deski rozdzielczej. Tym zjazdem się zjeżdża na Jonquera, La Jonquera.
Jedź AP 7 R 15, kierunek Toulouse przez 287 km.
La Jonquera. Tam mamy Gran Jonquera Shopping. Tutaj też jest taki parking. No, parkingów w tym mieście jest <laughs> bardzo dużo. Można powiedzieć, to jest jeden wielki parking. Ale teraz tu się nie zatrzymujemy, bo nie mamy potrzeby. Jedziemy już dalej. Także za chwileczkę będzie granica z Francją. No i co, no będę jechać, obserwować. No, będę patrzył, dokąd to dojechać mogę. Chodzi o to, żebym jutro gdzieś mógł stanąć w jakimś takim ludzkim miejscu we Francji. Bo jak dzisiaj się zatrzymam, no to jutro ruszę, tak? Jak wcześniej powiedziałem. I później jak jutro ruszę, po godzince, półtorej, żebym gdzieś się zatrzymał w jakimś takim miejscu, gdzie w miarę bezpiecznie. No i żeby wiadomo, był prysznic, tak? No i tu po prawej stronie idzie miasto. O, Francja 6 kilometrów. Proszę bardzo.
Także tak to się prezentuje, tak wygląda ta praca. Można czasami, o wczoraj, jak byłem na tym Cambrilsie na przykład, to gdyby to było cieplej troszeczkę, to skusiłbym się na kąpiel w morzu, ale że było zimno, dla mnie, bo widzieliście, ludzie się kąpali. O, Escudero, parking, tutaj gdzie stałem ostatnio. No to można i pozwiedzać, i pokąpać się. Naprawdę można ten czas wykorzystać, tylko trzeba chcieć. Trzeba chcieć. Bo jak ktoś nie chce, to żeby go tam na siłę ktoś go postawił w jakimś fajnym miejscu, to on z kabiny się nie wydostanie. On tak jakby miał alergię na inne powietrze niż to, co jest w kabinie. No dobra, no to co? Praktycznie za chwileczkę granica. Później Francja, troszeczkę lepsze drogi. O, tu jest ten wielki parking na samym początku. Też tu prawie zawsze się znajdzie miejsce. To jest parking gigant. A i podjazd. Tak jak z tamtej strony jedziemy. Jest długi, długi na chyba 5 km podjazd. Tak samo z tej strony. Jeszcze 3 km AP7 mamy. Ale najpierw musimy się wtłoczyć tam na samą górę, a później szybciutko zjechać. Pewnie na pierwszych bramkach będą kontrole. Zobaczymy. Wolno dojeżdżamy do maruderów, po prostu do kierowców, którzy jadą wolno, bo no, nie pozwala im na to moc silnika albo waga. Widzicie, awaryjki poniżej 50 sobie jedzie. Ja mogę już wiedzieć, że to taka prędkość jest. Gdzieś tam sobie można to ocenić dzięki właśnie tym światłom awaryjnym. O. I śmigamy dalej. I zaraz tego pykniemy tutaj i następnego. No nawet jedzie to Volvo, no nie jedzie tragicznie. Nie jedzie super, ale jakoś daje radę.
Ja jestem tutaj. Nie, to jest jeszcze hiszpańska strona. Tak, to jest jeszcze hiszpańska strona, nie francuska. Tam dalej będzie. Już niedaleko, ale jeszcze trochę. No i kamper, motocykl na lawecie. Tak się bawią. Dobra. I mamy znak, że wjeżdżamy do Francji. Proszę bardzo. I już droga jest inna. Naprawdę jest gładsza. Dużo przyjemniej się nią jedzie. O, zostawiamy te góry za sobą. Dobra. No i co? Tak jak tam wjechaliśmy, no to teraz toczymy się z górki, bo będzie znowu 4 km jazdy z góry.